Dotykamy czegoś najbardziej fundamentalnego, dotykamy tych najbardziej podstawowych cegiełek, które tłumaczą funkcjonowanie rzeczywistości, funkcjonowanie natury.
Piotr Wcisło, laureat grantu Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych.
Głównym celem naszego projektu jest wykorzystanie technologii laserowych do testowania teorii kwantowej na najgłębszym możliwym poziomie. Narzędziem czy drogą do zrobienia tego jest spułapkowanie molekuły wodoru. My po raz pierwszy podejmiemy to wyzwanie i wytworzymy ultrasilną konfigurację pól laserowych i magnetycznych, żeby wytworzyć pole siłowe, które pozwoli uwięzić nam molekuły wodoru w środku komory próżniowej. Odizolujemy układ kwantowy od środowiska i to pozwoli nam wykonać ultradokładne pomiary. Czyli z jednej strony to pozwala nam testować obecnie najdokładniejszą teorię kwantową, jaka istnieje, czyli model standardowy, a z drugiej strony pojawia się bardzo atrakcyjne pytanie. Gdzie się kończy stosowalność modelu standardowego i czy gdzieś, gdzieś tam czeka nowa fizyka, którą możemy odkryć? Krajowe Laboratorium Fizyki Atomowej, Molekularnej i Optycznej, tutaj w Toruniu, w naszym instytucie, to jest zupełnie unikalne miejsce w Polsce, w którym uprawia się fizykę atomową i molekularną na najwyższym światowym poziomie. Ten projekt, który y, European Research Council, który teraz rozpoczynamy, y, on będzie, on w dużym mierze może istnieć dzięki temu, że dysponujemy tą nowoczesną infrastrukturą y, badawczą, ultranowoczesnymi systemami laserowymi, próżniowymi, kriogenicznymi. To jest środowisko, na którym nadbudu-, nadbudujemy ten niezwykle zaawansowany technologicznie projekt naukowy. To jest typowy projekt typu high risk, high gain, czyli to, co Komisja Europejska funduje jakby na froncie tych współczesnych badań naukowych. Tą częścią high risk jest to, że nikt dotychczas, nikt w świecie nie próbował spułapkować molekularnego wodoru. Problem z molekularnym wodorem jest taki, że on oddziaływuje z polami elektrycznymi, magnetycznymi i laserowymi niezwykle słabo. To jest ogromne wyzwanie technologiczne, ale też metodologiczne. My w naszych wstępnych obliczeniach pokazaliśmy, że to fizycznie jest możliwe. Nie ma fundamentalnych ograniczeń na to, aby spułapkować zimny molekularny wodór, ale to wymaga najbardziej zaawansowanych technologii. I tu, tutaj się pojawia high risk. Nikt tego jeszcze nigdy nie zrobił i trzeba użyć technologii, które funkcjonują na granicy fizycznej wykonywalności. To jest high risk. Jeśli chodzi o high gain, Jeśli my jako pierwsi spułapkujemy molekularny wodór, my będziemy mieli narzędzie do, technologiczne do tego, żeby uprawiać tą fizykę fundamentalną na absolutnie najwyższym poziomie dokładności pomiarowej. To znaczy, że my będziemy krok do przodu względem innych grup badawczych, którzy próbują poszukiwać nowej fizyki w zakresie fizyki molekularnej.
Jako teoretyk jestem w stanie jednocześnie kontrybuować do planowania takiego poważnego eksperymentu. Mogliśmy zaproponować konkretne rozwiązania, które pomogą zwiększyć dokładność pomiarów, ale z drugiej strony jestem też w stanie dokładnie zrozumieć to, co dzieje się po stronie eksperymentalnej. Będę miał dostęp do no, najdokładniejszych pomiarów, jakie się w tym momencie będą wydarzały na świecie. I będę tak mógł zrozumieć, jakie stoją wyzwania przed współczesną fizyką doświadczalną.
Moja praca skupia się na rozwoju e, złożonych układów e, laserowych, które charakteryzują się e, wysoką stabilnością, wysoką mocą e, oraz e, ultra wąskim zakresem spektralnym w nietypowym zakresie częstotliwości. Także ja jestem odpowiedzialny za rozwój właśnie technologii laserowych, natomiast w naszej grupie rozwijamy technologie również fotoniczne, próżniowe, kriogeniczne i elektroniczne, które pozwalają nam konkurować z najlepszymi grupami na całym świecie.
To jest bardzo konkurencyjny projekt. Od pierwszego dnia trwania grantu musimy zacząć y, intensywne przygotowania do budowy całego la, y, laboratorium, zamów- zamówienia aparatury z zewnątrz. Y, część grupy teoretyczna zacznie intensywne obliczenia, y, szczegółowe symulacje całego procesu ładowania pułapki, pułapkowania, prowadzenia samej spektroskopii. Po Szacuję, że po okresie około dwóch lat będziemy mogli przystąpić do pierwszych testów kriogenicznego źródła molekuł wodoru. Budżet projektu wynosi około dziewięć milionów złotych. To jest jeden z największych pod względem wysokości finansowania indywidualnych projektów badawczych z fizyki w Polsce, które dotychczas były realizowane. Duża część tego budżetu zostanie przeznaczona na to, żeby zatrudnić najlepsze osoby, ściągnąć najlepsze osoby z zewnątrz do naszej grupy badawczej. Drugim największym składnikiem tego budżetu to jest zaawansowana aparatura naukowa. Granty European Research Council to są najbardziej prestiżowe, najbardziej wpływowe granty w tej części świata. To od razu zwiększa rozpoznawalność grupy na, całej, na całym świecie. Grupa, która dostała grant European Research Council, jest poważnie, partnersko traktowana przez najlepsze grupy na całym świecie.